Witam serdecznie wszystkich. Kto nie widział mojego wcześniejszego kanału, doświadczam oczywiście na, na moim ciele, sam choruję, nie wyczytałem tego wczoraj na internecie i nie przekazuję Wam informacji, które sam nie doświadczam i sam nie nauczę się, jak to robić. Po, po powrocie z Kuby pokazuję tutaj, tam zużyłem sześć jadu skorpiona, następne dalej korzystam, pokażę, jak to działa. Teraz już daję po, dawałem cały czas na Kubie, stosowałem dziesięć kropli, no teraz praktycznie tu już jest dwadzieścia kropli. Zamykam, pokażę teraz, jak to działa. I w ten sposób czysty jad skorpiona, oczywiście alkohol trzydzieści trzy. <coughs> Pierwszy objaw, <coughs> potem alkohol trzy, który jest, robi odrach, <coughs> odruch kaszlu. Także pokażę Wam, co robię, kolejne doświadczenie. Cały czas to na Kubie było trzy tygodnie, jad skorpiona. Teraz w połączeniu, co robię tutaj, moje najnowsze urządzenie wodoruję. Także wodorowanie sześćdziesiąt sześć procent wodoru, trzydzieści trzy procent tlenu. Dostałem to od mojego przyjaciela, jestem zachwycony, znalazł mnie na, na Facebooku, widział moje to, co robię. E, niesamowici ludzie, że są tacy ludzie, chcę podziękować. Staszek, jesteś wspaniałym człowiekiem. Niemożliwe, no sam ciężko wszędzie tam ten interes prowadzi wypożyczanie takie urządzenia, również będzie można pożyczyć u niego, będziecie chcieli. Za niedrogie pieniądze wam da, to urządzenie kosztowało pięćdziesiąt tysięcy, jestem zafascynowany. Używam go już tutaj dwa dni, po cztery godziny. Cały czas teraz z wami rozmawiam, yy, cały czas yy, dostaję właśnie tysiąc dwieście mililitrów yy, wodoru, tak jak powiedziałem. Yy, przy nawet dziesięciu minutach, tak jak on tutaj podaję pod filmikiem, opiszę dokładnie, po dziesięciu minutach jest trzysta osiemdziesiąt P P M w wydychanym powietrzu. Tylko po dziesięciu minutach jest taka wydalność tego. Jest wiele urządzeń na rynku, one maksymalnie dają trzysta czy tam do sześćset. To urządzenie daje aż tysiąc dwieście. Zafascynowany jestem, robię, od razu poprawiło się, przestał być ten ból. Tak jak pokazałem na wielu, na wielu filmikach, doświadczam to oczywiście na sobie. Kto nie zna mojego kanału, to pokazuję Wam to, doświadczam, pokazuję to dla ludzi chorych. Zdrowi ludzie tego nie muszą nawet oglądać, bo wydrwią, wyśmieją, nie wiedzą, co to jest nawet grypa, czy, czy, pochop, czy powikłania po tej koronie, drewniane nogi. Dopóki jesteś zdrowy, wyśmiewasz i wyszydzasz chorych ludzi. Jak ktoś zachorował na raka, to wie, co to jest rak, jak pali papierosy. Tysiąc, miliony ludzi pali papierosy, a tylko tam jeden procent czy dwa procent ludzi choruje. Także dopiero doświadczysz, jak sam zachorujesz, wtedy dopiero szukasz pomocy i leczenia. Wielu ludzi mówi na internecie, co pomaga, jak leczyć. Wiele z tych środków opowiadają, że ktoś miał raka, że już były trzy tygodnie, lekarz dawał życia, że to wszystko pomogło. Ja tutaj pokażę Wam to urządzenie. Staszek, wspaniały człowiek, powiedział mi, że dwadzieścia cztery dni y, też pacjenta ma, który miał też trzy tygodnie życia. Pokaże mi udokumentowane, będę dzwonił do niego, dał mi telefon.
E, nie, zahamował przerzuty, rak płuc. Kapitalnie to zadziałało. Jak to działa? Wiele rzeczy to działa, koreańska firma, znane urządzenie, montują całe Chiny w, w tej Wuhan, zamontowali to przy koronie wirusa. Kapitalnie pomaga po powikłaniach, po, po koronie, kto miał, po tej grypie szalonej, wściekłej. Również doświadczam tego, lepiej mi się oddycha. Ja zastosowałem cztery godziny dziennie tego robię. Bez problemu, jest to odpowiednio dobrany tlen, nie ma możliwości, żeby coś były, zaszkodziło mi. Także zacząłem od tego urządzenia, pokażę zaraz to, co robiłem wcześniej. To urządzenie będę miał dwadzieścia cztery dni. Oczywiście zrobiłem tomografię, pokażę Wam na zdjęciu, jest filmik. Wczoraj byłem, przedwczoraj byłem na tomografii w czwartek, oczywiście z kontrastem. Powiem, że wcześniej kto idzie na taką tomografię, musi mieć zrobione badanie. Ja również te badania dołączyłem. Tu kreatynina musi być zrobiona w ciągu ostatniego tygodnia, także taką kreatyninę miałem. Zrobili mi takie badanie, oczywiście z weflonem, podali kontrast. Także po, po przyjeździe z Kuby zrobiłem od razu badanie właśnie, szybciutko w termin dostałem w szpitalu na, to, na tą tomografię i pokażę, co się stało, co wydarzyło się z moim guzem, który był trzy centymetry po zastosowaniu sześciu butelek jadu skorpiona. Nie mogę tego wcześniej Wam powiedzieć, bo nie wiem, w jakim stanie. A więc zaczynam stan zero. Za tydzień będzie wynik tego guza, który się zmniejszył czy nie. Dostałem oczywiście również wyniki na papierze wykonanej biopsji. Są, nie będę się tej chwalił, bo to, to, jest, to są sprawy choroby moje takie intymne, nie będę opowiadał. Także guz jest i co robię dalej z, z, z tym, żeby go zmniejszyć, żeby zniknął. Zastosowałem to, nadal stosuję cały czas ten jad skorpiona, już dwadzieścia kropli i, i zobaczymy tego efekty. No oczywiście zastosowałem, Staszku, dziękuję Ci za jeżówkę, będziemy ją mieć na wiosnę. Soplówka jeżowata, rewelacja przy Parkinsonie, przy nerwach, przy pamięci, przy odbudowie całego systemu nerwowego, rewelacja. Wątroba przy stresie bierze się szesnaście tygodni, udowodniona naukowo, też dostaję, będę brał cały czas sukcesywnie. Smakuje jak krab, także to kapitalnie, kapitalnie działa. Taka tak zwana lwia grzywa nazwana. Rewelacyjnie będziemy mieć na wiosnę nabycia, będziemy ją hodować. Zobaczymy, czy poprawi stan nerwowy, przeciwnowotworowo, również naukowe badania, całe Chiny. Stosuję codziennie, robimy to w postaci do zup moich warzywnych, dodaję, jem takie zupy warzywne i dodajemy to do zup, także kapitan. L-niacyna tu jest, która występuje, pracę mózgu poprawia, koncentrację, przeciwnowotworowo działa. Także to też zastosuję teraz przy tej terapii. Stosuję wiele terapii teraz, które myślę, że pomogą mi zlikwidować tę guzę. Oczywiście po zastosowaniu Staszek podziękuję mu, urządzenie odwiozę. To będzie chciał w Katowicach, jest to do nabycia również, tak jeszcze raz podkreślam, do pożyczenia. Pokażę to właśnie ludziom, którzy mają problemy z płucami, pokowidowe, mają raka, przerzuty płuc, mają różnego rodzaju guzy. Również to y, udowodnię. Nie, że opowiadam, że mam raka, że za trzy tygodnie mam życia. Nic takiego nie opowiadam wam. Ja pokażę mojego guza na papierze, udokumentowanego.
w szpitalu właśnie pulmonologicznym w Wilkowicach, wykonany poważny szpital. Także zrobię wyniki teraz, jak zniknie. Pokażę, będę wiedział po Kubie, co się stało po skorpionie, czy się zniknął. A teraz po zastosowaniu dalej skorpiona, oczywiście równolegle to stosuję. Czasami łączę razem z tym, z wdychanym wodorem, łączę to również z, w ustach łączy się to, czy w płucach łączy się to ze skorpionem. I co chcę pokazać? Wielu ludzi, pokazałem na filmika ostatnie moje badanie z grudnia, pokazuję, doświadczam. Wielu ludzi ma kamień, ja go również pokazuję, chcę dołączyć, bo tego w tamtym roku wiele razy pokazałem. Kamień w woreczku, który ma dwa i pół centymetra, już miał, teraz się zmniejszył. Ostatnie badanie z grudnia, pokażę tutaj ten kamień miał dwa i pół centymetra, dokładnie udokumentowany, nie czary mary, nie hokus pokus, wielu ludzi stosuje wiele metod. Tu już jest po, po, po ostatnim grudniu przed zachorowaniem na, na, na tą grypę, ma tylko centymetr, także zmniejszyłem, to tam jeden centymetr i dwa, także zmniejszyłem go ponad półtora centymetra zmniejszył, już pokazuję czym. Przez rok czasu brałem proursan, jest to kwas, jest to e, naturalny kwas soku, soku e, żółciowego, tak jak e, organizm produkuje. A więc ten proursan medyczny brałem przez rok czasu, nie dwa tygodnie. Rok czasu, cztery tabletki dziennie na moją wagę ciała, siedemdziesiąt osiem kilogramów wtedy. I jest to również udokumentowane u Majewskiego na dobrym sonografii. Nie, że ja opowiadam, że miałem kamień, że był, że mi się tak śniło. Ten kamień jest cały czas, ten kamień doświadczam. Pokażę, co zużyłem tutaj. Te tabletki jeszcze są, nie, nie zjadłem już ich. Zjadłem dziesiątki tabletek, to już są puste. Zjadłem za dwa tysiące tabletek, brałem pięć, siedem, dziesięć, doszłem aż do piętnastu. Kamień po tych chińskich tabletkach, mimo że na internecie mają dobre opisy, pokazują kamień oczywiście do jednego centymetra, a nie wielkości dwa i pół centymetra. I ten kamień jeszcze mi urósł, pokażę na kolejnych filmikach na kanale, jak chcecie zobaczyć. Jest u doktora robione w gabinecie, pokazane. Po tych tabletkach, mimo że wydałem dwa tysiące, kamień urósł. Również stosowałem, również stosowałem te tabletki, to jest z jaśminowca, z tego regionu Chin, na nerki. Kapitalnie działam na nerki, bo to już sprawdziłem, rozmawiałem z osobami, które miały przy nerkach, kapitalnie działa. Oczywiście małe kamienie rozpuszczają się, nerkowe kamienie. Kamień w woreczku nadal był i zastosowałem metodę Moritza około trzydziestu razy. Ten siarczan magnezu, czy cytrynian magnezu, bo był lepszy, ten cytrynę, ten olej, który piłem na Filipinach, zrobiłem trzydzieści razy przy Moritzu kapitalnie, może niektórym ludziom pomaga. Ja jestem dziesięć procent ludzi nie reaguje tak jak wszyscy. Ja doświadczam własnych doświadczeń. Zastosowałem wiele rzeczy, wywar tam na Filipinach z obierek ziemniaków, stosowałem, <clears throat> stosowałem tutaj metodę tłuszczu i tak dalej. Wielu ludzi poleca smal, smalec wypić, tłuszcz. Nie musiałem smalcu pić, kamień się zmniejsza. Myślę, że po następnym roku zmniejszę go do tego stopnia lub mogę zastosować tę metodę Moritza, bo już jest jeden centymetr, a więc w zasadzie obkurczenia woreczka, wyrzucenia go, picie, tak jak wcześniej oczywiście soku z jabłka, no i całej tej procedury, czy metody Clark, czy metody Moritza, czy metody Tombaka, to są wszystko zbliżone metody.
Można spróbować teraz po, pokusić się, żeby usunąć ten, ten kamień właśnie metodą na zasadzie obkurczenia woreczka i wyrzucenia go. dwa i pół centymetra, nie ma możliwości e, metodą Moritza obkurczenia, bo się zablokuje woreczku, woreczek, e, przewód ma siedem centymetrów, otwór jest dwa milimetry. E, nie polecam innym. No jak się stanie w przewodzie żółciowym grubości dwa milimetry, ja stosowałem i termofor na wątrobę, i stosowałem nospę potrójną, pięciokrotną, nagrzewanie, chodzenie, skakanie cały czas, leżenie na boku. Zastosowałem wielu terapeutów, łącznie z metodami kwantowymi ze Stanów Zjednoczonych, z jedzeniem czterdziestu jabłek i trzy i wypiciu czterech czy jednego galona wody destylowanej. Oczywiście również nie pomogło. Oczywiście panowie już w Stanach Zjednoczonych mówili, że tego kamienia nie ma. Wysyłałem zdjęcie codziennie moje i ten kamień cały czas był. Ja mówię, panowie, no zapłacę tysiąc dolarów, jak oczywiście pójdę sprawdzić, ten kamień cały czas nie. Polecałem mi wielu natura, naturoterapeutów metodę naturalną, medycynę naturalną, a więc wybaczyłem mojej dziadkowi, babci, sam sobie, mojemu kotowi, mojemu bykowi, że mi y, złamał żebra. Wszystko wybaczyłem. Może komuś to pomogło, na mnie to nie działa. Są ludzie, którzy potrafią się zmienić z drapieżnego lwa, czy hieny, czy tygrysa w delikatnego łabędzia i wtedy im to przejdzie. Ja niestety jestem taki, jak jestem. Jestem lwem, tygrysem, pędzącym, czy mustangiem wolnym na prerii. No i nie będę łabędziem i nie jestem w stanie się zmienić na tego stopnia, żeby usiąść nogami, medytować sześć godzin i może by ten kamień zszedł. Mi się to nie udaje, polecam innym, jeśli im to skutkuje, oczywiście czemu tego nie robić. Stosowałem zioła, również piję cały czas dzisiaj zioła piołun z krwawnikiem, kapitalnie mi pomaga w trawieniu teraz po, po Kubie, bo przytyłem dziesięć kilogramów. Także za wiele metod teraz zastosowałem, o, już się tu wyłączyło, to załączymy następny program. O, i nastawiam czas, nastawiam sobie całe po, po pięćdziesiąt minut i cały czas korzystam z tego. Staszku, dziękuję za to urządzenie, dwadzieścia cztery dni, a więc nie ma tu czary, mary, hokus pokus. Wszystkie dokumenty pokażę, tak samo jak pokażę, bym wydrukuję na internecie kamień, który miał dwa i pół centymetra, teraz ma centymetr. Również tylko i wyłącznie stosowałem ProUrsan. Cały czas i oczywiście zioła również tam piłem. Yy, polecali mi wielu znachorów, wielu radioterapeutów, wielu uzdrowicieli, dosłownie setki uzdrowicieli, którzy prowadzili ze mną terapię. Kamienia miało nie być cały czas. Przyjeżdżali do mnie, sprawdziliśmy. Rafałowi, który modlił się za mną, wysyłał energię boskie, sprawdził, mam już e, wibrację i aurę niebieską, białą, cudowną. Kamień cały czas jest. Także tak to doświadczam i nie opowiadam wam tu bajek. E, może komuś pomogły i by te chińskie, jak ma mały kamień. Nie mówię, że nie. Ja wydałem dwa tysiące, niestety nie pomogły. Również to jest udokumentowane na papierze. Pokazuję od początku, jak ten kamień był. Możliwe, że go całkowicie usunę. Tak jak i teraz wierzę w to święcie, że usunę tego guza, który powstał nie wiadomo, czy pod wpływem tej powikłań, korony. Drewniane nogi pokazałem na Filipinach, <clears throat> na Kubie teraz jak biegałem, pokazałem na filmiku. Zaczynaliśmy od pięćdziesięciu metrów, miałem dwanaście czy trzynaście sekund. Na końcu łącznie ze zdrowym Krzysztofem doszłem do dziesięciu sekund, a on miał siedem sekund. Zdrowy człowiek, który gra w mecz, piłki i tak dalej. Także potrafiłem pokonać Drewniane nogi, które ludzie leczą na rehabilitacji przez pół roku. Również nie opowiadam bajek. Jechałem na, na Kubę, na wózku mnie wieźli, żeby dostać się do mojego pokoju, gdzie wysiadłem o drugiej w nocy, mnie przywieźli autobusem. Prawie godzinę mi zajęło pokonanie schodów na trzecie piętro z torbami, żeby dostać się do pokoju, bo już nikogo nie było. Także tak, tak przyjechałem na Kubę w ciągu trzech tygodni. Słońce, woda, zabiegi, joga, rehabilitacja yy, przez prowadzona przez Elę, oddychanie przez ten nos, zatykanie dziurki nosa. Kapitalnie wpłynęły na to. Uczyłem się tego cały czas. Również tam trochę medytowałem na plaży, oczywiście w samotności, bez nikogo. Na plaży pięć kilometrów przejdziesz w jedną, drugą, nikogo się nie spotka. Kuba kapitalnie pomaga, jak się ktoś odpocząć, zrelaksować. Także jesteś w samotności, zupełnie możesz się skupić na sobie, na swoich chorobach, zastanowić się nad y, swoim życiem całym, jak przeminęło. Kapitalne trzy tygodnie wpłynęły, możesz się totalnie wyciszyć. Medycyna naturalna akurat tam kapitalnie pomaga przy tym, bo można sobie wybaczyć samemu sobie wszystkie swoje niedoskonałości, które robiłeś. Także je polecam jeszcze raz. Mówię, zastosowałem, nawet polecali mi tutaj szkło zmielone od butelek czarnych z piwa. Oczywiście nie odważyłem się tego robić. Wiele metod robiłem. Nawet trudno wymienić, które metody robiłem, żeby usunąć woreczek, kamień z woreczka. Również jadłem żółć od, polecaną żółć od kury na Filipinach, gdzie jest jej tysiące, bo tam kury się zabija w milionach sztuk. Również na wymioty mnie brało. Stosowałem tą żółć od kury. Stosowałem te skórki z żołądków od kury, również przez jaki okres, no ale jest to, jest to raczej nie, nie należy do przyjemnych. Cały czas doświadczam, zaznaczam, pokazuję Wam, jak kamień zniknie całkowicie oczywiście. Również pochwalę się wynikami, nie że opowiadam, że wczoraj na internecie wyczytałem i komuś polecam i mówię mu, że to zadziała. Ja to doświadczam na własnym ciele i u mnie powolutku, krok po kroku, nie stało się to za tydzień ani za dwa, powoli ten ursan dobrany do mojego ciała działa. Te inne środki, wiele tabletek stosowałem, łącznie z tymi niskimi, stosowałem również inne metody na zmniejszenie tego kamienia, no i nie udało się. Mówię jeszcze raz, Morica metodę, nie neguję jej, oczywiście polecam każdemu, kto ma mały kamień. Ta metoda działa, bierzesz termofor, bierzesz nospę rozszerzającą i ten kamień, ten, ten przewód może się roz, powierz, poszerzyć do, do, tych, do tego jednego centymetra i możesz go na zasadzie obkurczenia silnego pod wpływem picia wcześniej soku, on zmięknie jabłkowego, potem po wypiciu nagłym całej szklanki tego oleju, tak jak polecają, tam różnice Tombak czy, czy Clark, czy, czy Hildegarda, to wszystko można sprawdzić na sobie. Ja polecam innym, nie neguję tego, ja akurat zastosowałem to i mi to pomaga i są efekty. Tak jak teraz zastosowałem ten, to urządzenie do wodorowania, pokażę Wam, jak to działa. Już po dwudziestu czterech dniach zobaczymy, co się stało. Staszku, dziękuję jeszcze raz. On twierdzi, że jego energia, którą naprawdę niesamowity człowiek zakręcony, <laughs> jestem totalnie pod wrażeniem, że tacy ludzie jeszcze są w dzisiejszym świecie.
gdzie sam ma problemy, pomaga mi takim urządzeniem, żeby, żeby, żeby mógł usunąć tego, ten guz. Guz jest, doświadczam tego też również na sobie. Pokazałem, w jakim stanie byłem teraz w trzech szpitalach. Dwa miesiące praktycznie chorowania. Na Kubie poprawiłem swoją swój wydolność płuc i mogę z wami tutaj mówić, dzielić się uwagami i polecać, a może komuś się akurat przydać taką metodę, którą ja robię. Jeśli wam to, jeśli mi to pomoże, również oczywiście pokażę udokumentowane na papierach. Nie będę opowiadał, że coś tam miałem, jakiegoś guza, że mi zostało trzy tygodnie, że coś pomogło. Czy picie moczu, czy coś, czy innego, inne metody. Ja to wszystko dokumentuję, ten guz naprawdę jest <clears throat> i, i pokażę wam, jak ten guz zniknie. Nie opowiadam, że coś miałem, do, domniemuję, że coś pomogło. Wiele rzeczy jest na, na, na rynku teraz, i D M S O, i oleje, i M M S-y, i witamina C dożylna. Wszystko to jest, no ale nie ma człowieka, który <clears throat> wziął witaminę C dożylną, miał raka płuc, czy raka y, wątroby, czy raka żołądka, brał ją przez pół roku, przez rok, wydał sto tysięcy, czy dwieście tysięcy, no i rak zginął. Nie ma takiego człowieka na internecie. Na razie mówi się o tym, że to działa, że pomaga, że może podobno, że będzie kapitalnie wolne rodniki wyłapuje. Ja to wszystko rozumiem, to na pewno tak działa, ale nie ma takiego człowieka, który to pokaże, udokumentuje i zadzwonię do niego i spytam się, spotkam się z nim na kawie i on mi to opowie. Podobnie o, po tym urządzeniu. Również jeśli te guzy nie znikną, pokażę wam dokładnie, tak jak pokazałem tu z kamieniami, wydrukujemy to, spotkam się z każdym człowiekiem, mam macie telefon, dzwonicie. Jeśli te, te Staszku, jeśli ten guz się nie zmniejszy, nie będzie poprawy, może samopoczucie mi się poprawi, już lepiej oddycham, lepiej mi się rozmawia po tym. Także tak, tak to działa. Także dziękuję za uwagę. Kto ogląda nasz kanał, dzielimy się z wami moim doświadczeniem, moją wiedzą, którą oczywiście praktykuję na własnym ciele. Mimo że się zdrowo odżywiam, jestem wegetarianem całe życie, nigdy w życiu nie zjadłem mięsa, nie jem po cichu pod kołdrą, nie musiałem zastosować również żadnego smalcu, żeby kamień się zmniejszył. Nie musiałem robić wywaru, tak wielu ludzi poleca, że się napić smalcu, czy jeść tłusto. Jeszcze raz zaznaczam, kamienie wcale, ludzie, ja pracowałem na prosektorium u pana Religi w Zabrzu, w katedrze zabrzańskiej, usunę, z samych usuniętych woreczków pełnych, gdzie było po pół kilograma kamieni wielkości dwóch, trzech centymetrów, czterech. Zrobiłem setki zdjęć i wszyscy ci ludzie nigdy nie byli na diecie wegetariańskiej, pewnie zjedli tylko kapustę czasami, ale byli całe życie na mięsie, na kiełbasie, na smalcu. Zwyczajna to była kiedyś trzydzieści lat temu normalna, tak się w komunie jadło. Jak były kartki, to trochę mniej. Także i te kamienie mieli, a więc wcale nie, nie świadczy o tym, że moja Grzegorz, mówią, jesteś wegetarianem, jedz tłusty rosół, to dlatego pewnie masz ten kamień. Ja całe życie jestem, możliwe, że ten kamień spowodował urośnięcie ostatnie dziesięć lat, czterdziestodwudniowej głodówki, dwudziestodniowej głodowej dniówki. Na Kubie również miałem pięciodniową głodówkę.
Małachow mówi o tym i pisze, że przy głodówce przeciwwskazaniem, przy, przy występowaniu kamienia w woreczku jest przeciwwskazaniem głodówka, gdzie żółć cały czas się wydziela, półtora litra idzie do, do dostaje się dwunastnica, przerzuca do żołądka i te czasami te stolce, które są ta żółte, to jest właśnie żółć, która się wydostaje, bo nie ma się gdzie stracić. Zmniejszy się oczywiście wydzielanie. Także nie, nie znaczy to, że ktoś jest wegetarianem, robi mu się kamień w woreczku. Jest to totalną bójdą. Zrobiłem tysiące woreczków z wyciętymi woreczkach. Zobaczyć na książce, na patomorfologii w Zabrzu z panem profesorem Szczurkiem, który wtedy pracował, i z panem Religą, który wtedy jeszcze żył. Robiliśmy zdjęcia, które przeszczepy robił, ja robiłem zdjęcia dokumentujące cały, cały stan operacji i przyczyny ewentualne zgonu pacjenta. Także jeszcze raz zaznaczam, ten kamień u wegetarian również wystąpi i u mięsożernych, czy na kecie dieto, czy na diecie Kwaśniewskiego. Również ten kamień. Nawet ci, co piją trzy szklanki smalcu, są tacy, ich zdrowie. Ja nie mogę, bo po jednej pogotowie nie zdąży przyjechać, bo taką biegunkę dostanę. Mam taki program lipidowy, jak ka- nie każdy. Ja od dziecka nie jem tego mięsa, więc program lipidowy dostosował się. Ja mam takie enzymy, jelita mi produkują, że jadłbym te praktycznie piasek, zapijałbym to wodą i, i moje jelito by sobie cienkie poradziło. Są ludzie, którzy indywidualnie jelita wytwarzają do tego, co ty spożywasz. Jeśli komuś służy mięso, golonko, picie smalcu ze szklanki, ja polecam kapitalnie. Nie neguję oczywiście tego, siadam z ludźmi, którzy jedzą te smalec, jedzą golonko i to oczywiście nie przeszkadza. Nie rozmawiamy wtedy o, o empatii o zwierząt, o żadnych <clears throat> ekstremalnych y, tematach y, metabolitów śmierci i tak dalej. Także y, polecam wszystkim, oglądajcie w kolejnym filmiku, pokażemy następne moje doświadczenia. Pokażę już za tydzień, co stało się z guzem. Możliwe, że go już nie ma, możliwe, że się do tego stopnia zmniejszył. Y, czuję cały czas lekki ucisk, także no, y, proponują tutaj radioterapię, którą muszę przemyśleć, zdecydować sam. Oczywiście nikt mi tego nie podpowie. Mogę zapytać różnych moich znajomych, których znam, wielu, setki ludzi, ale ja i tak decyzję ostateczną muszę podjąć sam. Czy ten, bo ten guz się może powiększać, robić naciski na naczynia, rozmawiałem z panią ordynator, także tak się to dzieje. Na razie mam czas, trzy miesiące czy pół roku, będzie obserwacja, co się dzieje. Ja mam w tym czasie możliwości sam dokonać wyboru, zastosować różne środki, łącznie z taką e, so, soplówką jeżowatą, czy innymi środkami, czy jadem skorpiona, czy ziołami, które piję teraz cały czas, pią z krwawnikiem. E, moja babcia umierając jeszcze poprosiła o szklankę krwawnika z piołunem. Pobudza całe moje jelita, wydzielanie, sok trzustkowy i wtedy chce się jeść. Teraz jestem po szklance, kapitalnie się czuję, nie ma wtedy wzdęcia, nie pęczy się. Mamy nasz ocet, polecam, nasz ocet z piołunem też będzie teraz na sklepie, także można sobie go zamówić. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich i dziękuję za uwagę. Tak jak mówię, nie musisz dawać serducha, nie musisz dawać palucha, bylebyś nas czasami posłuchał. Ja doświadczam, jeszcze raz zaznaczam to wielokrotnie, na własnym zdrowiu. Tak niestety mam, każdy jest inny z nas. Jeden się urodził zdrowy, pije golonko, browary, Pije, je w McDonaldzie i nigdy w życiu nie doświadczył żadnej choroby, no i nie może się z wami podzielić, no bo tego nie zna. To tak, aby ktoś chińskiego się nauczył, zna tylko odtąd dotąd, nie może wam przekazać co dalej. Ja doświadczam sam wrzodów na żołądku, mogę powiedzieć wam wszystko to, co wam powie lekarz, jak stosować bioprazole czy blokery pompy protonowej. Powiem wam, co robić, kiedy pić sok z kapusty surowej, kiedy pić sok z kapusty kiszonej, co zrobić na to, żeby wyleczyć wrzody na żołądku. Także wielu ludzi pomagam w ten sposób, jak ktoś zapyta, udzielam na to informacji, bo na tym zęby zjadłem, bo sam tego doświadczam. <clears throat> Zaznaczam, że nerwy i stres powodują nadżerki, wrzody, które ciągle wracają. Również ja tego doświadczam i dzielę się tylko i wyłącznie z wami. Dziękuję za uwagę, oglądajcie filmiki, będą kolejne odcinki teraz o maśle, który zrobiłem z koziego masła, koziego, krowiego masła i miodu. To już kolejny odcinek, zapraszam na, na, za, za parę dni będzie. Dziękuję serdecznie za uwagę. Hej! Cały czas zabiegi, inhalacje jadu skorpiona, to co na Kubie robiłem. Pokazuję tutaj, do tego stosuję jeszcze oprócz wodorowania, a więc gazu, wodoru, cały czas stosuję moją wodę z prętów magnezowych, trzysta redox, czterysta redox po godzinie, oczywiście w wodzie mineralnej. Cały czas piję, uzupełniam wodę około dwóch litrów, cały czas uzupełniam tą wodę wodorowaną. Również jak będzie ktoś chciał nabyć, do nabycia są na sklepie. Oczywiście po Kubie zakwaszam cały czas żołądek. Nasz ocet jedyny na świecie zrobiony to jest piołun, jabłko i krwawnik. Rewelacyjnie. Wydzielanie soku żółciowego, poprawa pracy trzustki, rewelacyjnie. Kto ma problemy z jelitami, z drożnością jelit, czy cieknące jelito, piołun kapitalnie naprawia te kosmki, te kosmki jelitowe, których jest dziesięć milionów. Powierzchnia, ja zaznaczam, jelita cienkiego to jest około czterysta osiemdziesiąt metrów, a więc wielkości boiska. Skórę mamy siedemdziesiąt, płuca siedemdziesiąt, skórę dwadzieścia procent oczyszczania. Jelito cienkie jest to najważniejsze w organizmie, wchłania właśnie wszystkie nasze pokarmy, pokarmy, które zjadamy, to mleczko najbardziej wartościowe. Piołun, piołun, ocet piołunowy, oczywiście nasz ocet, tak, ze miłości, pół na pół jest z miodem zastosowany, nie musisz dodać miodu, łyżeczkę sobie dajesz, ma sześć kwasowości i również polecamy taki ocet cały czas na sklepie. Ocet, który dojrzewa w beczce dębowej, nie ma firmy, która tak sprzedaje taki ocet. Modena w Europie kosztuje butelka sto euro, tutaj możesz za pięć euro nabyć taki ocet i naprawiać swój organizm. Ma zupełnie inny smak, zupełnie inny zapach, jak ocet zrobiony metodą przemysłową w ciągu siedemdziesięciu godzin. Znam się na tym, wiem jak to powstaje. Także polecamy pręty do wodorowania. Teraz piję wodę wodorowaną i oczywiście łykam wodór. I stosuję cały czas inhalację z jadu skorpiona. I podzielę Wam się z Wami wynikami ostatecznymi. Pozdrawiam jeszcze raz króciutko i dziękuję.